W tym filmie wykonałem najtrudniejsze zadania w Minecraft. Zaczniemy od tych naprawdę prostych, a skończymy na takich bardzo trudnych. Zadanie numer 1. Oswój pieska. O, zobaczcie, tutaj jest jakiś piesek. Mam nadzieję, że za pierwszym razem pójdzie. Dobra. Jest, zostałeś moim pieskiem, hurra! Ale ciekawe, czy on w ogóle za mną pójdzie. Tak, leć przez tą trawę. Zadanie numer 2. Okradnij wieśniaków. Dobra, widzowie, dotarłem już do wioski i słuchajcie, musimy teraz znaleźć jakieś plony. No nie, tutaj są jakieś wieśniaki. Szybko im tutaj zabierzemy może te ziemniaki. Zabieram.
O nie, co ty robisz? Kradniesz moje plony!
O nie, o kurczę, jakiś wieśniak nas zaatakował, a pomocy! Nie, dobra, szybko w tym lesie musimy go zgubić, on nas goni. O nie, goni nas, o mój Boże.
Stój! Mam cię, ty wandalu! Kim ty jesteś jakiś Nunu? Idę cię wrzucić do więzienia!
Nie, nie, proszę, tylko nie do więzienia, no błagam. Puść mnie, to ja ci wszystko oddam, obiecuję, naprawdę.
Nie, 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 najpierw oddasz, a później cię wypuszczę.
No dobra, dobra, wszystko oddaję już, proszę bardzo.
Dobra, znikaj mi z oczu, śmiertelniku!
O nie, tylko nie to. Dobra, mam nadzieję, że chociaż dolecę do tej wody. O mój Boże, dobra, przeżyłem to, widzowie, jakimś cudem. Zadanie numer 3. Pomóż przyjacielowi w ataku zombie.
Ratunku, potrzebuję pomocy!
Co? O nie, Dyzio, Dyzio, halo, już ci idę pomóc, ale horda zombiaków. O nie, przyjacielu, nie zostawię cię tak samego, pomogę ci.
Dzięki, że mi pomogłeś, bez ciebie nie dałbym sobie rady.
Nie ma za co. Zadanie numer 4. Porwij pieska Dyzia. Dobra, widzowie, uwaga, uwaga, musimy zakraść się tutaj do domu. Musimy naprawdę zachowywać się bardzo cichutko. Musimy sprawdzić jeszcze, czy on na pewno śpi. O, dobra, tutaj jest piesek Dyzia, więc weźmiemy go sobie na smycz. Chodź tutaj, piesku, nic ci nie zrobi, obiecuję, naprawdę, tylko cię tutaj porwę. Dobra, gdzieś mniej więcej tutaj. Weźmiemy sobie łopatę, wykopiemy tutaj dziurę, okej. Dobra, chodź tutaj, chodź, dobra, okej. Przyszedł tutaj z nami. Dobra, udało się, usiadł superancko, więc tutaj będziesz sobie czekał, nic się nie stanie. Zadanie numer 5. Ukradnij Dyziowi diamenty. Może podejdziemy sobie tutaj. A nie, Dyzio zamknął drzwi. No nie wiem, kurczę. O mój Boże, poczekajcie, chyba coś widzę. Tam jest dziura? Ej, tam jest dziura normalnie w dachu. Jak ja tam się mogę dostać? Co jest? Czy tu jest enderperła? Tu chyba tutaj musiał umrzeć jakiś enderman, więc może w takim razie użyjemy tej enderperły, aby się dostać na sam szczyt tego domu. Dobra, tylko musimy to jakoś inteligentnie rzucić. Dobra, może tutaj. I uwaga, uwaga, czy będziemy na dachu? Tak, jesteśmy na dachu! Dobra, uwaga, skaczemy. Gdzie mogą być te skrzynie? Chyba o te chodzi. O tak, mamy jego diamenty, widzowie, okradniemy Dyzia. Ale jak ja się stąd wydostanę? Przecież tu jest ta dziura. No halo, nie podbuduję się, a w tej skrzyni co on może mieć? O mój Boże, aż 7 enderpereł, czy jednak uda nam się stąd uciec? Dobra, uwaga, uwaga, gdzie nas przeteleportuje? O dobra, widzowie, udało się. Zadanie numer 6. Zamień się w pieska i bądź fałszywym przyjacielem. Dobra, uwaga, zamienię się teraz w takiego wilka, okej. Dobra, zobaczcie, jestem teraz wilkiem, nawet mam niebieską obrożę. Dobra, w takim razie podejdziemy sobie jeszcze bliżej, właśnie do jego domku, zapukamy tutaj do drzwi. Puk, puk.
O nie, ktoś puka, co?
To piesek! Ojejku, jaki super, jeszcze ma niebieską obrożę, chyba go sobie wezmę. Chodź do domu, piesku.
Dobra, jesteśmy u Dyzia w domu.
Trzymaj rybkę.
O kurczę, dał nam rybkę. Dobra, będzie podskakiwać, żeby było, że przynajmniej się cieszymy.
Ale jesteś szczęśliwy, dobra, to ty pilnuj tutaj domu, żeby nikt z nim nic nie zrobił, a ja idę chyba do kopalni.
O, dobra, Dyzio wychodzi akurat, więc może udamy, że jesteśmy niedobrym psem i zniszczymy mu tutaj, na przykład poszarpiemy mu kanapę, pogryziemy kanapę, dobra, nie ma tego, okej. Powiedzmy, że łóżko też mu pogryziemy, nie ma. I dywan tak samo. I powiedzmy, że tu jeszcze będą wyszarpane kurczaki, będą takie sobie kości leżały, o nie, ale się wkurzy. Okej, ja idę. Zadanie numer 7. Zamień się w sprzątaczkę i posprzątaj dom Dyzia. Właściwie da się to zrobić, poczekajcie. I cyk, jestem sprzątaczką, widzowie, zobaczcie, nawet tak się nazywam i mam takiego fajnego skina sprzątaczki. Dobra, gdzie jest Dyzio? Chyba w domu. Puk, puk.
O, ktoś puka, czy to sprzątaczka? O mój Boże, jakie ja mam szczęście. Chcesz może posprzątać mój domek, a ja bym sobie w tym czasie wykopał moje diamenty. Dobra, chcesz posprzątać, no to wchodź.
Dobra, okej, w takim razie jesteśmy w środku domu Dyzia. O mój Boże, on wygląda jeszcze gorzej niż my to zrobiliśmy. Dobra, więc musimy na pewno naprawić tutaj te ściany, okej. Zalepić tam dziurę w dachu, która była już wcześniej. Tutaj widzę, że jest chyba jakaś szyba wybita. Dobra, teraz naprawimy dywanik. No i jeszcze tutaj ta dziura. I teraz położymy mu tutaj właśnie jego normalne łóżka, takie jak miał kiedyś. W takim razie jeszcze musimy naprawić Dyziowi. A nie, nie chcę tutaj siadać łóżko. Okej, dobra. <gasps> On wrócił, o nie!
O, jak ładnie posprzątałaś, jest tu naprawdę pięknie, ale mi się bardzo śpieszy. Trzymaj tu jednego diamenta, a ja idę do mojej sekretnej, tajnej bazy z emeraldami.
Co? Dyzio idzie tam, a ja będę go śledził cały czas. Dobra, pójdziemy może w głąb lasu. Dobra, w takim razie jestem tutaj. Okej, dobra. <gasps> Co ja widzę, widzowie? Przecież to jest wielka jego tajna baza. Nawet tam widzę, że są szmaragdy w oddali. Zadanie numer 8. Okradnij bazę emeraldów Dyzia. W takim razie podejdziemy sobie właśnie tutaj do jego tajnej bazy. O nie, tylko on ma tutaj lasery. A mój Boże, jak ja przejdę? Nawet tutaj, kurczę, nie da się wejść. Dosłownie nie ma żadnego wejścia. Ale widzowie, spokojnie, nie martwcie się. Okej, mamy 6 enderpereł. Pójdziemy sobie teraz właśnie do tej bazy. Rzucimy perłę właśnie przez to, żeby tam się dostać. Dobra, cyk, a jestem! O mój Boże, ile on ma tutaj szmaragdów. Wszystko rabujemy. Zabieramy sobie wszystko oraz z tych ramek też sobie zabierzemy. Ale będziemy bogaci. Dobra, teraz w takim razie rzucamy sobie perłę. I udało nam się uciec, widzowie. Zadanie numer 9. Wyprowadź na spacer pieska Dyzia. Z tego co wiem, Dyzio, czyli mój przyjaciel, ma pieska. Puk, puk, halo, Dyzio, otwórz!
To tam?
Przyszedłem wyprowadzić twojego pieska, no otwórz mi.
To znowu ty, no nie.
No tak, tak, ale spokojnie, wiem, że mnie nie bardzo lubisz, ale o, piesek, idealnie, czy mogę ci go wyprowadzić?
Nie, jeszcze mi go ukradniesz.
Nie, no naprawdę nie ukradnę, ja tylko go chcę wyjść na spacer z nim, no chodź, piesku. Dobra, chodź, piesku, mam nadzieję, że tutaj gdzieś załatwisz i zaraz ogarniamy tą sprawę. Okej, więc załatwię się Ja nie patrzę. Okej, dobra, chyba już się wypróżniłeś. Chodź, chodź, zaprowadzę cię do Dyzia z powrotem. Dobra, Dyzia, przyprowadziłem ci go z powrotem. Bierz go, ja już go nie chcę. Dobra, wychodzę, papa. Zadanie numer 10. Spal dom Katnapa. Dobra, widzowie, chyba znalazłem ten dom Katnapa, patrzcie. O nie, on tam się patrzy. O nie, chyba nas zauważył. Dobra, musimy w takim razie szybko podlać mu tą lawą. On będzie już do mnie wychodził, ale nie spodziewa się, że ja tutaj dosłownie wszystko spalę.
Czy ty podpalasz mój dom? Uciekaj stąd!
Nie, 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 Katnapie, to nie tak jak myślisz w ogóle, co ty gadasz, stary, to nie jest tak jak ci się wydaje, w ogóle to nie jest tak, o nie, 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 Katnap, co ty robisz mi?
Ty mały łaku, nie uciekniesz mi!
Ale no co ci chodzi, stary, no takie zadanie dostałem, przepraszam, a ratuj się kto może, Boże święty. O nie, on mnie cały czas goni, jeszcze strzela jakimś zielonym badziewiem. Zadanie numer 11, pomóż przyjacielowi w ataku szkieletów.
Ratunku, atak szkieletu!
O kurczę, Dyzio, już ci pomagam, przyjacielu, jestem tutaj. W ogóle ten wielki szkieletor mnie zaczął atakować. Ej, radzisz sobie, czy mam ci pomóc?
Pomóż, bo zaraz się przekręcę! Przyjacielu, ratunku!
O, dobra, Dyzio, czy już wszystkich udało nam się poskromić? A nie, jeszcze ci zostali, gincie.
Jeszcze tu musiałem poklepać go po kasku, coś do mnie strzela.
No właśnie, tutaj jest jeden wkopany w ziemię. Dobra, udało się. W takim razie, okej, chyba zrobiłem dobry uczynek, że ci pomogłem, co?
Tak, to było naprawdę miłe z twojej strony. Ale idź już sobie, bo cię pogonię Teslaganem!
Ej, no dobra, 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 już idę. Jezu, ale ty jesteś dziwny. Zadanie numer 12. Umyj komuś samochód. O, Dyzio, siema. Chciałbym ci dzisiaj umyć samochód.
No dobra, w sumie mi się pobrudził, możesz go umyć.
O, dobra, idealnie, okej. No dobra, w takim razie może zaczniemy sobie odtąd, wybudujemy i zaraz zalejemy ten samochód wodą. Dobra, let's go, ale będzie pływał.
Co ty zrobiłeś? Zalałeś to zwykłą wodą! Rozwalaj to szybko!
Ale o co ci chodzi? Przecież zwykłą wodą się myje takie samochody.
Nie, nie, to jest specjalne auto, zobacz, ją się myje taką wodą. Trzymaj, masz umyć tym!
A co to jest za woda? Ej, ona jest jakoś chyba bardziej niebieska. No dobra, w takim razie niech ci będzie. W takim razie, poczekajcie, muszę... Nie, nie, muszę tam wejść, poczekaj, muszę jakoś to rozlać. Okej, w takim razie rozlejemy tu. Ej, faktycznie ta woda jest bardziej niebieska. Okej, zobacz, twój samochód tak się ładnie wykąpie.
Tak, to woda z lodowca, dzięki za pomoc, już sobie poradzę.
Zadanie numer 13. Okradnij, a potem wysadź dom przyjaciela. Mam nadzieję tylko, że Dyzia nie ma w domu. I nie ma go w domu, idealnie. W takim razie postawimy tutaj sobie to TNT. Dobra, odpalamy to TNT i uciekamy stąd szybko, widzowie. Ło, ale wszystko tutaj walnęło, co jest? Jak możecie zauważyć, wszystko tu naprawdę wybuchło. W ogóle nie ma tego domku. W takim razie zabierzemy mu jeszcze ten samochód, żeby już totalnie go właśnie ograbić. Nawet nie wiem, gdzie go schować. Wjedziemy gdzieś tam do wody. O, na przykład tutaj. To jest idealne miejsce, okej. Wjedziemy do tej wody, żeby Na pewno ten samolot się już zepsuł, tak na amen. Zadanie numer 14. Zrób pułapkę z fejkowymi diamentami. Mam już pomysł, jak Dyzio pójdzie sobie kopać diamenty do kopalni, to spadnie na dół w pułapkę z lawą. O mój Boże, dobra, zobaczcie, Dyzio jest właśnie tutaj, będzie zaraz startował swoim nowym samolotem.
Lecę właśnie w góry poszukać diamentów, let's go!
Mam nadzieję, że dotrzemy tam przed nim. Okej, widzowie, dobra, jesteśmy tutaj właśnie w jaskini. Dobra, weźmiemy sobie może siekierkę, oznaczymy set 0, dobra, i tutaj rozlejemy dużo lawy. A teraz na górze tutaj damy sobie diamenty i Dyzio, gdy to wykopie, to tam wpadnie.
O mój Boże, w końcu znalazłem diamenciki, muszę je wykopać, cyk, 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 o, lawa!
Tak jest, widzowie, udało nam się go sprankować, <laughs> haha, dobrze mu tak. Zadanie numer 15, stwórz nieprawdziwy skarb. Już wam tłumaczę, widzowie, o co chodzi. Musimy zrobić fejkowy tutaj właśnie skarb. Zakupujemy go sobie tutaj, okej. Wrzucamy mu trochę tutaj właśnie dirta i zakryjemy to czerwonym X-em, okej. I teraz wejdziemy sobie do domu Dyzia. Mam nadzieję, że go nie ma, uwaga, uwaga, dobra, nie ma go. Tutaj postawimy sobie właśnie taką wieżyczkę, okej. I użyjemy sobie kowadła, dobra, do nazwania tego papieru. Dobra, nazwiemy sobie skarb i właśnie tutaj podamy koordynaty. Dobra, zawiesimy tutaj sobie i się stąd zabieramy.
O mój Boże, w końcu wróciłem do domku po tymi ciężkimi trade'ami z villagerami. Mogę odstawić rzeczy, które zdobyłem. Co to jest? Skarb? Muszę to wziąć. To są kordy 4000 coś. To jest bardzo blisko, jest to chyba dosłownie za moim domkiem. Może być ta moja baza, gdzieś tutaj niedaleko. Te kordy muszą być dokładnie. Tu jest jakiś X, to musi być tutaj. Tylko jak ja mam tu wejść? Muszę zniszczyć to, czy sam wpadnę? Chyba zniszczyć. Tu jakaś skrzynka. Co? Dirt jeden miały być diamenty. Nigdy nie widziałem takiego słabego skarbu. Czemu dostałem jakiegoś dircioka? Aha, jestem bardzo zły. Dobra, idę stąd. Nic tu po mnie.
Zadanie numer 16. Zrób akwarium z czyjegoś domu. Okej, dobra, teraz budujemy sobie szybko tutaj mały mechanizm. Będzie on wchodził tutaj właśnie na górę, dobra. Ponieważ właśnie tutaj na dachu zrobimy sobie dużo dozowników. Okej, widzowie, wykasowaliśmy mu cały właśnie tutaj dach. Więc tutaj musimy wszędzie rozstawić sobie redstone na tej górze, dobra. Okej, redstone są. Teraz jakieś przekaźniki jeszcze, żeby oczywiście sygnał nie zgasł. Dobra, myślę, że 3 wystarczą. Tutaj poprowadzimy sobie jeszcze właśnie sygnał na sam dół. Okej, i jak klikniemy to, to wszystkie właśnie wtedy wystrzelą naraz. A wszędzie tutaj, widzowie, właśnie wsadzimy sobie wiadro wody i ryby, żeby właśnie tutaj pływały ryby. Takie wielkie akwarium zrobimy.
Ale złowiłem wielką diamentową rybę, teraz mogę zostawić ją w swoim pokoju, hurra! O mój Boże, co tu się dzieje? Ja chciałem rybę wypuścić, a tu stało się prawdziwe akwarium z mojego domu. Ktoś mi wstawił tu redstone, muszę go skasować. To był jakiś niemiły żart na mnie. Bardzo mi się on nie podobał, muszę to wszystko zniszczyć.
A teraz muszę wyssać tą wodę gąbeczkami, nie chcę mieć wody w domu. Jak znajdę tą osobę, co mi to zrobiła, to ją po prostu uduszę.
Zadanie numer 17. Zrób dżunglę wokół domu Dyzia. Okej, pora teraz sprawdzić, czy na pewno Dyzia nie ma w domu, ale chyba sobie gdzieś poszedł. Dobra, więc to jest nasz czas. Rozstawimy tutaj naprawdę bardzo dużo sadzonek. Więc wszystkie sadzonki już tutaj są właśnie rozsadzone. Teraz tylko czekamy na powrót Dyzia.
O mój Boże, tu zakwitły mi jakieś drzewka, ale ja nie chcę mieć tu drzewek. Idę do skrzyni po łopatę i zaraz je wykopię.
Okej, dobra, to się naprawdę bardzo zdziwi. Dobra, wpisujemy specjalną komendę i uwaga, zobaczcie, jak te drzewa szybko rosną, patrzcie na to. Nawet tutaj sobie wejdziemy na to wyższe. Zobaczcie, tutaj jest dosłownie wszędzie już dżungla.
O mój Boże, co tu się stało? Czemu tu są takie drzewka? Ha, miały tak szybko nie urosnąć. Muszę się ich jakoś pozbyć. Idę do mojego wujka drwala, żeby mi to wszystko wyciął.
<laughs> Dobra, niech sobie idzie do swojego wujka. No i dobra, pozbyliśmy się właśnie tutaj wszystkich drzewek w okolicy. Zadanie numer 18. Zrób schody do nieba z pułapką. A więc jak Dyzio wróci sobie już tutaj do domku, to naprawdę się zdziwi, że nie ma drzew, ale jeszcze bardziej zdziwi się, że tutaj są schody. Okej, więc zacznijmy je sobie tutaj budować. No i dobra, całe schody są już zbudowane, musiałem je przestawić tutaj, ponieważ tam, jak widzicie, jest woda. Zobaczcie, na samym końcu postawiłem tutaj taką skrzyneczkę, że niby tutaj są diamenty, a tak naprawdę będzie to pułapka. Patrzcie, Dyzio sobie tędy podejdzie, otworzy sobie i tutaj już nie będzie mógł nigdzie uciec i spadnie. Ale fantastyczny pomysł, dobra, Dyzio wchodzi, zobaczcie, nie może się ruszyć i spada.
O mój Boże, czy tu nie ma drzew? O, ale pojawiły się jakieś schody. Muszę sprawdzić, co tam jest. I one mogą prowadzić. O mój Boże, tam jest diaksior. Muszę do niego doskoczyć. Let's go! O nie, wpadłem w dół!
Zadanie numer 19. Stwórz zapadnie przed drzwiami. Dobra, jeszcze go nie ma, schody cały czas stoją. A my tutaj właśnie wyoramy sobie całą dziurę. Okej, napiszmy sobie teraz komendę set 0. Wszędzie tutaj postawimy sobie właśnie fejkową trawę. Oczywiście chodzi o to, że jak tutaj nadepniemy, to Dyzio od razu leci w dół, więc nie będzie miał żadnych szans na przeżycie. Dobra, wszystko tutaj sobie właśnie dostawimy, tylko tak bezpiecznie, żebym ja na to nie nacisnął. Teraz czekamy na powrót jego.
Jestem w domu, jestem taki zdenerwowany. W ogóle co tu robią te schody? Ach, już nic nie chcę będą. Idę sobie poleżeć na wyrku. O mój Boże, trawa się zapada. Nie!
Wow, dobra, widzieliście to, widzowie, on dosłownie zanurkował. Tutaj zalepimy sobie set grass, dobra, żeby była trawa normalna jak najbardziej i nas tutaj, widzowie, nie było. Zadanie numer 20, postaw kryształ endu w czyimś domu. Okej, jesteśmy tutaj, więc postawimy oczywiście w jego domku. Dobra, obsydianik i kryształ endu, let's go, dobra. Zamkniemy sobie te drzwi, okej, i teraz nie mogę już się doczekać, aż wróci.
O mój Boże, do jakiej zapadni ja spadłem? Czy tu nie ma znowu jakiejś zapadni? Chyba się naprawiła, nieważne, mogę wejść do domu.
Co tu robi ten kryształ? Muszę się go pozbyć, ale sieknął, wysadził mi pół domku, nie, wszystko mi zniszczyło. Dobrze, że mój stół do bilarda chociaż przetrwał, ale nie mam całego dachu i okien.
Zadanie numer 21. Zrób żart z TNT pod skrzynkami. Mamy tutaj taką skrzyneczkę. O mój Boże, ma tyle diamentów. Dobra, na razie sobie to weźmiemy. Zniszczymy mu tą skrzynkę. Weźmiemy skrzynkę pułapkę, widzowie. A tutaj na dole położymy dużo TNT. Wysadzi mu prawie cały domek. Okej, tutaj drewienko. Tutaj włożymy diamenty. I teraz możemy postawić sobie wszędzie TNT, żeby jeszcze na razie nie wybuchło.
Nakopałem mnóstwo drewna, mam dwa staki desek już, o mój Boże, odłożę je do skrzyni. Diamenty są, nikt dzisiaj nie ukradł ich, hurra! Au, co tu się stało?
<laughs> A nie! Dyzio nawet nie zginął, co jest? O mój Boże, jakiego miał farta, ale z jego domku nie zostało prawie nic! Zadanie numer 22. Postaw magma bloki pod dywanami. Teraz odnowimy mu ten domek 1 do 1. Powiedzmy, że tutaj klikamy sobie paste. I zobaczcie, nowy domek Dyzia. Weźmiemy sobie magma bloki, okej, i właśnie te dywany. I teraz, widzowie, zobaczcie, zaznaczymy sobie tutaj oraz tutaj, napiszemy set magma block. Okej, dobra, let's go. Zaraz się możecie zapytać, że coś jest nie tak, że on właśnie, on na to nie wdepnie, bo tu są dywany, ale jak właśnie piszemy sobie Game Mode Survival, to zobaczcie, magma bloki biją nas przez dywany.
Dobra, w końcu mogę wejść do domku, idę do skrzyni. Ej, pali mnie coś! Co się dzieje? Przecież tu nie ma lawy. O nie, tu jest magma, muszę uciekać. Nie dałem rady.
A, Dyzio się tutaj swalczył w tej magmie, o nie!
Kto to tu postawił właśnie, to wszystko zniszczę. Ale co to jest za wielka dziura? Tego na pewno nie było pod fundamentami mojego domu.
<laughs> O nie, Dyzio się teraz skapnął, żeby postawiliśmy mu ten domek komendo. Zadanie numer 23. Stwórz strzelającą wieżę za drzwiami. Więc teraz w domu Dyzia postawimy sobie strzelające ciałko. Okej, dispensery damy właśnie tu, a pod nimi oczywiście redstone. Tutaj stawiamy czerwoną świeczuszkę, żeby to się wszystko zapaliło. Stawiamy sobie oczywiście deseczkę i tutaj właśnie redstone, nową świeczkę, a tutaj oczywiście więcej redstone'a. I zobaczcie, gdy rzucimy sobie tutaj tego redstone'a, to będzie właśnie strzelać. Możemy sobie tutaj właśnie wszystko i tutaj tak samo. Więc teraz jeszcze zasłonimy sobie rzeczy, które da się zasłonić, czyli mniej więcej właśnie tutaj. Okej, tutaj damy sobie dywaniki. A teraz przetestujemy sobie, czy na pewno działa. Zobaczcie, i tak będzie właśnie Dyzio dostawał strzałami. A teraz sobie właśnie wylecimy z tego domku i będziemy czekać, aż Dyzio przyjdzie.
Dobra, idę do domu, nieważne. O nie, strzały! Ale jakieś... Ej, piesku, chodź, bo cię zabiję, biedny piesek. Co tu robi ten redstone? Muszę go zniszczyć.
Haha, Co jest? Nie no, widzowie, Boże święty. Ale Dyzio oczywiście nie miał szans zginąć. On chyba nie wie, że tutaj są strzały leczenia. O, właśnie to wszystko rozwalił.
Ale to jest dużo strzał, muszę sobie je wziąć. Strzały na pewno podobałyby się Nunowi, bo są czerwone jak on.
O tak, widzowie, kocham te strzały, są czerwone, a piesek nie zginął. O, tutaj jest piesek, <laughs> zobaczcie, stoi za Dyzia domem. Zadanie numer 24, okradnij tajną bazę diamentów Dyzia. Okej, będziemy go cały czas szpiegować, mam nadzieję, że się nie obróci do tyłu.
Dobrze, że ta baza jest pod ziemią, to bez okularków nikt tego nie zauważy. Rozejrzyjmy się, czy nikogo na pewno nie ma. Nie ma, dobra, to skakuję.
Okej, dobra, Dyzio poszedł do tej tajnej bazy. Ona jest tutaj, ponieważ mamy specjalne okulary. I widzimy jego tajną bazę. Okej, on jest tam. Dobra, musimy zaczekać, aż on z niej wyjdzie, bo wtedy będziemy mogli się tam dostać.
Dobra, idę do góry. O Jezus, jaka ta drabina długa. Zabuduję sobie to, o nie tym blokiem.
Okej, dobra, więc Dyzio już poszedł w tamtą stronę, w tamtym właśnie kierunku, czyli nie będzie się tu spoglądał. I idziemy sprawdzić tą jego tajną bazę, dobra. O nie, co tu się dzieje? O mój Boże, jaki skok! Jak dosłownie na trampolinie. Co my tu mamy? Okej, dobra, tajna baza Dyzia, nie kraść! No dobra, zobaczymy, jak to nie kraść. A co ja tu widzę? Diamenty! W takim razie, widzowie, obrobiliśmy już bazę kolegi, więc możemy dostać się na górę. Użyjemy do tego perełek. Co jest? Czemu ja tak... O, co to się dzieje? Zadanie numer 25. Zastaw pułapkę z diamentami na Dyzia. Dobra, widzowie, wykopałem tutaj taką małą dziurę. Trzeba się skopać oczywiście tutaj na sam dół. Trzeba zastawić tutaj na niego pewną pułapkę. Najpierw postawimy tutaj sobie skrzyneczkę, tutaj takie leje właśnie idące odtąd. Dobra, trzeba tu je jakoś połączyć, więc tutaj postawimy sobie właśnie jakieś spajki. Wejdziemy sobie teraz na górę i zostawimy na Dyzia pułapkę. Zobaczcie, zrobimy tutaj takie właśnie, wyrzucimy kilka diamentów, żeby na pewno dał się zwabić do naszej pułapki. Okej, taką drogę z diamentów i dobra, musimy tylko teraz zaczekać, aż Dyzio wyjdzie z domu. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że tutaj postawiłem ghost bloki, żeby Dyzio tam na pewno wpadł.
A, idę poszukać jakichś diamencików. Czy to są losowe diamenty, czy mi się śni? Ale super, jeden diamencik, drugi, tutaj trzeci, zaraz będę miał cały stak, czwarty, tego dorwę tak szybko i piąty!
O, dobra, Dyzio dał się złapać naszą pułapkę. Okej, zobaczmy, czy na pewno umarł. Dobra, nie ma go. Dobra, jesteśmy już tutaj na dole i zobaczmy. O, tyle z Dyzia wypadło. Zadanie numer 26. Upiększyj dom swojego kolegi. W takim razie, widzowie, wrócimy pod dom Dyzia. Zrobimy mu takie inne drzwi. Weźmiemy sobie te drzwi, o właśnie te, i damy mu płyty. Może takie właśnie białe. Okej, let's go. Oraz wszystko tutaj zastąpimy może kwarcowymi blokami. Dobra, uwaga, uwaga, napiszemy komendę replace. Cyk, dobra, o mój Boże, jak to będzie idealnie wyglądało. Dobra, może te skrzynki na razie sobie wywalimy, a tutaj po rogach postawimy takie właśnie wielkie krzaki.
Są naprawdę śliczne. W takim razie tutaj postawimy jego łóżko, okej. I obtoczymy je jakimiś dywanikami, żeby to wyglądało naprawdę czysto i schludnie. Tą kanapę może zrobimy sobie taką, okej, jest naprawdę duża. A w tym miejscu stworzymy sobie telewizor. Stworzymy sobie taki duży telewizor, dobra, dobra. I teraz musimy oczywiście jeszcze zastosować przycisk włączający tego TV-ka, dobra, będzie on tu. Natomiast w tym miejscu zrobimy mu prywatną kuchnię, okej, dobra, tu będzie jakaś szafeczka, tu będzie grill, tu będą takie właśnie skrzyneczki, dobra, idealnie to wygląda. I tutaj również po bokach możemy postawić te kwiaty. Taki płotek, dobra. Postawimy sobie tutaj i w ogóle obtoczymy całą jego chałupę. Dobra, będzie miał właśnie taki płot, który wygląda idealnie. Może jeszcze damy sobie tutaj karmik dla ptaków w tym miejscu. A wokół jego domu damy tutaj takie rolety. I właśnie zasłony, żeby to wyglądało fantastycznie. Za to jeszcze tutaj w tym miejscu damy sobie kwiatuszki niebieskie, ulubione Dyzia. A tutaj w tych miejscach damy takie lampy z diamentu. I tutaj jeszcze cały domek obtoczymy w takiej kostce eleganckiej, niebieskiej. To wygląda pięknie.
O mój Boże, jaki piękny domek, co tutaj się stało? Tutaj diamenty, jakiś płot niebieski. Oj, nie da się przeskoczyć. Kwiatki, karmik dla ptaków. O, nawet płytka. Teraz to wygląda jak willa.
Zadanie numer 27. Wysadź dom przyjaciela. Dobra, jestem już tutaj przy jego domku. Okej, może zacznijmy od środka. No dobra, naprawdę mu całe życie wręcz zazdrościłem, więc teraz trzeba mu to wysadzić. Może teraz trochę na zewnątrz. Okej, więc stawiamy teraz tu i uciekamy i zobaczymy, jak to wybuchnie. Dobra, uwaga, uwaga. I bum! O Jezu, jak to wybuchło! Zadanie numer 28. Wybuduj bardzo drogi dom dla Dyzia.
<laughs> Straciłem mój domek, ktoś mi go wysadził, ale chociaż znalazłem mojego pieska malutkiego.
O, Dyzio, co tu się stało? Dlaczego ty nie masz domu?
Ktoś mi go wysadził, jakiś wandal oby poszedł do więzienia na całe wieki.
Ojejku, ale mi przykro, że taka rzecz się tutaj stała. Ale wiesz co, obiecuję ci dzisiaj, że jeszcze będziesz miał nowy dom.
No dobra, to ja idę z moim pieskiem na spacer, bo dawno go nie widziałem.
No właśnie, a piesek się znalazł. O, to super informacja, Dyzio. Naprawdę też się z tego cieszę. No dobra.
A skąd wiedziałeś, że mój piesek zaginął?
Wiesz co, bo taki smutny chodziłeś ostatnio, no rozumiesz chyba.
No, ty jesteś jakiś podejrzany, ha.
Dobra widzowie, więc pora zbudować mega wypasioną willę dla Dyzia. Już tutaj postawiłem mu podłogę i zaraz postawimy ściany. Wow, dobra, ściany już zrobione, no to teraz szybko musimy wykonać jakiś dach. Okej, mamy już tutaj postawione drzwi, dobra, dach jest również zrobiony. Okej, więc może tutaj postawimy jego łóżeczko, dobra, tutaj jakieś półeczki. I zobaczcie, ile będzie miał tych lodówek, no na bogatości widzowie, nie ma co się szczędzić. Jakieś tutaj oczywiście krzesełka sobie damy, no i tutaj oczywiście damy jakieś stoliki. Tyle komputerów, co oznacza, że postawimy mu tutaj jeden monitorek, kolejny, dobra. Tutaj kolejny komputer, dobra, tutaj będzie miał jeszcze jeden. Podłączymy sobie ten sposób. No zobaczcie, 3 komputery chłop ma, przecież to jest nierealne, jaki to jest bogaty dom.
<laughs> Gdzie mój domek? Chcę jakiś fajny dom.
Ej, Dyzio, Dyzio, chodź! Ty pamiętasz, jak ci obiecałem, że dzisiaj jeszcze będziesz miał własny domek? Chodź tutaj, zobacz, co tutaj jest.
O Jezus, co to za wielka stodoła! Dom Dyzia? Co to domek dla mnie cały ze złoto? Ale wypasiony, mam tyle komputerów, łóżek, foteli, wszystkiego. Jest super, dziękuję ci, Nunu.
Zadanie numer 29. Zostań prywatnym ochroniarzem Dyzia. I cyk, widzowie, jestem ochroniarzem! Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zapukamy mu tutaj do środka. O mój Boże, chyba się nas patrzy.
Co to jest ochroniarz? Chcesz być moim ochroniarzem? O tak, to super się składa. To chodź, idziemy zbić te głupie zombiaki w jaskini.
Ale się ekscytuję. Dobra, może weźmiemy sobie od razu nederytowy najlepszy miecz.
Idą zombiaki, ratunku!
O nie, musimy pomóc Dyziowi. Dobra, ochronimy go przed tymi zombiakami.
Au, prawie mnie zabiły. Dobrze, że tu byłeś. Dziękuję ci, ochroniarzu.